Mimo pandemii to kolejna warszawska syrenka zorganizowana przez K S Warszawianka. Zuchy, dzieci, młodzicy i juniorzy młodsi krzyżowali klingi o triumf w warszawskiej Syrence. Pierwszy po grupach Franciszek Korduła, U K S Rapier Rybnik. Jednak to Wojciech Sadowy, K S Warszawianka, był pierwszym finalistą turnieju. Jego przeciwnikiem był Tytus Kurowski, Piast Gliwice. I to on triumfował w całym turnieju, wygrywając osiem cztery. Zatem pierwsze złoto warszawskiej Syrenki dla Tytusa Kurowskiego z Piasta Gliwice. Srebro dla Wojciecha Sadowego, K S Warszawianka. Brązowe medale odebrali Franciszek Korduła, U K S Rapier Rybnik i Jan Wąsik, P K Szerm Warszawa. Wśród dzieci niepokonanym tego dnia był Dominik Masłowski, K S Olimp Lubin, który w finałowej walce pokonał Jana Bogusławskiego Michalaka, K S Warszawianka dziesięć pięć. I to on zainkasował złoto w tej kategorii. Drugi Jan Bogusławski Michalak, K S Warszawianka, brąz dla Janusza Śmigielskiego, K S Olimp Lubin i Marcelego Siwka, K S Szpada Wrocław. Najlepszym młodzikiem po grupach Marcin Siwek, K S Szpada Wrocław. Jednak w ścisłym finale musiał uznać wyższość Aleksandra Sławeckiego, K S Olimp Lubin i to Aleksander wygrał finał jedenaście dziesięć. Drugie miejsce zajął Marcin Siwek, K S Szpada Wrocław, brąz dla Jakuba Żegadło, K S Olimp Lubin i Maksymiliana Szczepaniaka, Piast Gliwice. Wśród juniorów młodszych ścisły finał między Wojciechem Marczakiem, K S Warszawianka i Szymonem Wojciechowskim, W L K S Kmicic Częstochowa wygrywa Szymon piętnaście dziewięć.
Przyjechałem dzisiaj na turniej do Warszawy y, z celem, żeby wygrać go. Y, Nie było innej myśli, żeby, nie wiem, zająć drugie czy trzecie nawet miejsce. No, finał to był na początku dosyć wymagający, potem jak wyczułem przeciwnika, to było trochę łatwiej, ale była to zdecydowanie najtrudniejsza walka. Chciałem pozdrowić e, moją, mojego tatę, który wkłada bardzo dużo pracy w to, żebym ja na treningi chodził, jeździ ze mną e, do Łodzi, do Częstochowy, e, pa, mojego trenera, pana Benriego Martineza i mamę, która się stara o wszystko. No i brata.
Złoto warszawskiej Syrenki w kategorii junior młodszy zdobył Szymon Wojciechowski, W L K S Kmicic Częstochowa. Srebro dla Wojciecha Marczaka, K S Warszawianka. Brązowe medale odebrali Adam Sojka, R M K S Rybnik i Szymon Walkowiak, A Z S A W F Wrocław.
Dziesiąta edycja turnieju Warszawska Syrenka. W tym roku gościmy zawodników głównie z Polski ze względu na ograniczenia pandemiczne. Jak zwykle sukces, cała czołówka Polski stawiła się na planszach warszawianki. W sobotę blisko stu pięćdziesięciu chłopców, w niedzielę startowały dziewczęta. W tym roku bez amatorów ze względu na brak możliwości, natomiast mam nadzieję, że kolejna edycja będzie już w pełnej obsadzie, tak jak co roku. Cieszymy się, że to już jest dziesięć lat, ten czas szybko leci, turniej się rozrasta i wszystkich zapraszamy na rok przyszły.
Wśród dziewcząt w kategorii zuch najlepsza po grupach Aleksandra Kowalska W L K S Kmicic Częstochowa, która w finale spotkała się z Leną Nitner R M K S Rybnik i to Lena wygrała finał osiem sześć. Srebro dla Aleksandry Kowalskiej W L K S Kmicic Częstochowa. Brązowe medale odebrały Liliana Gładyszczak P K S Warszawa i Kornelia Kubik Toruńska Szkoła Szermierki. Wśród dzieci ścisły finał to pojedynek między Agatą Herbowską U K S Trójka Radlin i Magdaleną Budnik U K S Wołodyjowski Siemianowice Śląskie. Wygrywa Magdalena dziesięć osiem. Srebro dla Agaty Herbowskiej U K S Trójka Radlin. Brązowe statuetki warszawskiej Syrenki odebrały Emma Prina-Ceraj K S Warszawianka i jej klubowa koleżanka Ewa Kwiatkowska. Finał młodziczek to pojedynek pomiędzy Hanną Drozdowską P T G Sokół tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt trzy Mielec i Natalią Kubik z Toruńskiej Szkoły Szermierki. Wygrywa Hanna Drozdowska jedenaście dziesięć. I to ona w klasyfikacji generalnej odbiera złotą statuetkę warszawskiej Syrenki. Srebro dla Natalii Kubik z Toruńskiej Szkoły Szermierki. Brązowe statuetki odebrały Maria Szczurowska Piast Gliwice i Hanna Łabuda P T G Sokół tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt trzy Mielec. Ostatnia kategoria warszawskiej Syrenki to juniorki młodsze. Tu finałowy pojedynek stoczyły Antonina Halemba U K S Wołodyjowski Siemianowice Śląskie z Alicją Goczał S K S Grasshopper Kalwaria. Wygrywa Alicja piętnaście trzynaście.
Moim celem na zawody było y, dać z siebie sto procent i zająć jak najlepsze miejsce i jak najlepiej powalczyć. Chciałabym podziękować trenerowi, mojemu tacie, który tutaj ze mną przyjechał, i pogratulować wszystkim zawodniczkom, które brały dzisiaj udział.
Srebro dla Antoniny Halemby U K S Wołodyjowski Siemianowice Śląskie. Brązowe statuetki odebrały Pola Drobczyk Piast Gliwice i Liliana Porwoł R M K S Rybnik.
Pozdrawiamy z Warszawy.